Halo. Dzień dobry, witam. Tak, tak. Aha. Tak, tak, możemy już. Momencik, tylko sobie zjadę gdzieś na parking. Nie, no spoko, spoko. Zjechałem na parking właśnie, bo miałem taką możliwość. To możemy gadać.
Ja właśnie odnośnie pana rejestracji, tak, na naszej platformie. Chodzi tutaj o dodatkowy pasywny zarobek lub skuteczną inwestycję. Zorientuje mnie pan, co pana bardziej interesuje? Skuteczna inwestycja czy raczej dodatkowy pasywny zarobek?
A raczej dodatkowy zarobek pasywny.
Dobrze. A podpowie mi pan jeszcze, czy może kiedyś wcześniej pan handlował na rynku finansowym? Zarabiał pan w taki sposób, czy jeszcze nie? Czy to dopiero takie pierwsze kroki?
No nie, pierwsze kroki. Z giełdą, tam handlowaniem nie mam nic wspólnego.
Okej.
Nie miałem.
Okej. Dobrze, no to wtedy zaczniemy z panem od samego początku. My jesteśmy brokerem europejskim i handlujemy na 5 rynkach finansowych, a zarabiamy na ponad 1000 aktywów.
Mhm.
Co to są za rynki? Pierwsze to jest rynek z akcjami dużych korporacji, takie jak Facebook, Tesla, Amazon, Google, BMW, Mercedes, WhatsApp, Microsoft i dużo, dużo innych. Rynek indeksów, rynek z towarami i surowcami, takie jak złoto, srebro, miedź, ropa naftowa, gaz ziemny i dużo innych też. Rynek Forex z parami walutowymi, dolary, euro, funty brytyjskie i rynek z kryptowalutami. Wie pan, co to jest kryptowaluta? Słyszał pan coś o tym?
No wiem, kojarzę.
Bitcoiny, altcoiny, Ethereum, może tak coś pan słyszał, tak?
No tak, Bitcoin jest i tym drugim słyszałem.
Dobrze. Znaczy, pan ma... Może kupował pan wcześniej, czy nie? Kryptowaluty nie kupował pan?
Nie kupowałem.
Okej, dobrze. Znaczy, pan ma możliwość zarabiać w dwa sposoby na naszej platformie. Tak, pierwszy to jest tryb manualny, drugi to jest tryb automatyczny. Kiedy pan handluje manualnie, to musi pan poświęcać takiemu zarobku dużo czasu, przykładowo 5-8 godzin dziennie, tak?
Aha.
I musi pan nie brakować wiedzy na ten temat, to jest bardzo ważne. No i tak by było bardzo, bardzo dobrze byłoby, jakby jeszcze troszeczkę fartu, tak? Było pana. To wtedy naprawdę daje się zarobić. To znaczy, ale to jest taki zarobek, kiedy osoba jest bez pracy, tak i tak dalej. Tak rozumiem, że pan ma pracę, pan jest zajętą osobą i zarobek trybem manualnym, no, że tak powiem, że tak rozumiem, tak? Nie bardzo pana interesuje, tak?
No nie, manualnie nie, bo nie mam zbyt wiele czasu tak na co dzień, żeby się w to bawić manualnie.
No właśnie.
Nie no, ma pan taką możliwość rozwijać się w branży, tak? I próbować handlować manualnie, oczywiście. Ale w tej chwili rozumiem, że interesuje pana zarobek trybem automatycznym. Właśnie na czym polega, tak, taki zarobek trybem automatycznym? My handlujemy nie w taki sposób, że kupujemy aktywo. Ponieważ kiedy pan kupuje aktywo, to pan kupuje taniej, sprzedaje drożej, w taki sposób pan zarabia. No ale mamy różne sytuacje na rynku finansowym. Nie zawsze jest tak, że cena rośnie. Okej, weźmy ropę naftową, gaz ziemny czy produkty w sklepie. Takie aktywa rosną w cenie prawie codziennie, tak? A takie aktywa jak akcje dużych korporacji, czy kryptowaluta, czy waluta, no to oni wahają się w cenie, tak? Czyli cena to rośnie, to maleje, to rośnie, to maleje. I z pomocą naszych serwisów pan ma możliwość zarabiać i wtedy, kiedy cena rośnie, i wtedy, kiedy cena maleje. Ponieważ zarabiamy z pomocą takiego finansowego narzędzia jak CFD kontrakt. Co to jest CFD kontrakt? Tako krótko, to to jest zarobek na różnicy cenowej. I im większa ta różnica, tym większe dla pana są zyski. Tak? Od razu akcentuję pana uwagę na tym, że o ile pan jest osobą początkującą, za panem jest zapisany program zautomatyzowanego handlu Pattern Trader. Jest to rodzaj systemu komputerowego, który samodzielnie skanuje ponad 1000 aktywów jednocześnie i jak tylko odnajduje wzrost lub spadek ceny na aktywo, natychmiastowo otwiera transakcję i trzyma ją otwartą. Pan w tym czasie zarabia. Jak tylko cena zaczyna odbijać się w odwrotnym kierunku, ten robot samodzielnie zamyka tą transakcję z największym zyskiem dla pana. Od razu po zamknięciu każdej transakcji robot księguje pieniążki do pana na konto handlowe. Czy na tym etapie wszystko jest jasne? Czy może ma pan jakieś pytania?
No jasne, jak na razie jasne.
Czyli chodzi tutaj o to, że wszystko, co od pana jest potrzebne, to pierwsze to jest decyzja, tak, że chce pan spróbować i drugie to jest po prostu 2-3 minuty dziennie, żeby wejść na swoje konto handlowe, sprawdzić, ile pan zarobił na dzień dzisiejszy i skorzystać z tego, jak jest u pana taka potrzebność. Swoje konto handlowe, mówię, to znaczy, że pan ma aplikację na telefonie, tak jak aplikację bankową, tak? Pan wchodzi na swoje konto handlowe, bo to jest pana prywatne konto handlowe, do którego po prostu są podłączone wszystkie serwisy, podłączony jest robot i system działa, tak? System działa, pieniądz robi pieniądz, pan zarabia. Pan wchodzi, loguje się normalnie tak jak do swojej bankowości i korzysta z tego. A każdego dnia ten robot otwiera od kilku do kilkunastu transakcji, czyli to nie jest tak, że robot obserwując giełdę, obserwując 1000 aktywów, tak, otwiera tylko jedną transakcję. Nie. Może być przykładowo wzrost ceny na gaz ziemny i zmalenie ceny przykładowo na akcje Amazonu. Robot wychwytuje to takie potężne wahania i w tym, i w tym kierunku otwiera jedną transakcję na wzrost ceny na gaz ziemny, inną transakcję na zmalenie ceny na akcje Amazonu.
Gaz ziemny wzrost w cenie, podskoczył w cenie, tak o 13%, akcje zmalały w cenie o 7%, czyli dwie transakcje 20% zarobku od kwoty, którą pan posiada na swoim koncie inwestycyjnym. Firma pobiera 5% od kwoty, którą pan zarobi, czyli od tego już dodatkowego zarobku, tak, od czystego zarobku, nie od tej kwoty, którą pan inwestuje, ponieważ to są pana pieniążki. Znaczy, pan zarobił $100, firma pobiera $5. To znaczy, że firma, czyli to się nazywa współpraca, tak? I firma jest zainteresowana w tym, żeby pan zarabiał, ponieważ zarabia pan, zarabia firma. W taki sposób to działa. Ma pan jakieś pytania może na tym etapie, czy wszystko jest jasne?
Na razie wszystko jasne.
Dobrze. Chciałabym panu pokazać wszystko, jak to wygląda na praktyce, tak, w jaki sposób pan może z tego korzystać. Pokazać jedną z sytuacji, na których już dzisiaj zarabiają nasi klienci, na których już dzisiaj mógłby zarabiać pan. I oczywiście jak z tego korzystać. Dobrze?
Dobra.
Loguje się pan na swego maila, a ja już wysyłam panu wiadomość.
A takie pytanko, jakiego tam maila podałem, bo mam kilka i teraz nie pamiętam.
Już. Chwila, moment. Mam tutaj maila, mam takiego. NJ 11 687@nezit.com.
A, można na innego, bo ten już jakby nie dostanę się do niego na chwilę obecną, bo...
Dobra, no to ja wtedy tak, wysyłam panu wiadomość. Na dole wysyłam panu tego maila, ponieważ żeby zalogować się, tak, to musi pan wchodzić na swoje konto handlowe i wpisywać tego maila, którego pan podał, kiedy rejestrował się, tak? A pan mi po prostu przeliteruje i ja wysyłam panu na tego maila, na który pan mi podał.
Mhm, okej. Tylko sobie otworzę maila. Tam się zjebało się tu coś.
Wchodzi pan na maila i u góry po prawej stronie ma pan takie kółeczko, tak? I tam może pan sprawdzić, na jakim mailu pan jest.
Tak, już momencik.
Dobrze, czekam.
Mhm, no dobra, mam. To będzie mail Bogdan, podłoga, to ten taki podkreśnik, Biedrona, @onet.
Bogdan, Chwila, chwila. Bogdan, dalej.
Podkreślnik, to taka linia.
Tak, dobrze.
Biedrona.
Dalej.
Biedrona.
Przez B, Beata, tak?
Przez B, tak. Biedrona. @onet.pl.
Tak, Bogdan.
Tak.
Taka kreska, tak? Dalej Biedrona, małpka, onet.pl.
Tak, tak. Tak.
Tak. Wysłałam panu informację, wiadomość pod tytułem informacja.
A, no mam.
Wiadomość ma być od Aleksandra Nowickiego.
Aleksandra Nowicka, tak.
Jest? Dobrze. Super.
RC Bank. Mhm. Dobra.
Dobrze, wchodzi pan na tego maila i widzi pan, wysłałam panu dwa linka, tak?
Mhm.
Pierwszy link, chwila.
Tak, tak, tak.
Pierwszy link to jest link, wersja komputerowa, tak? Czyli z komputera może pan wszystko obserwować pod tym linkiem.
No tak, do strony internetowej, tak. Mhm.
Druga to jest wersja mobilna. Dalej niżej jest hasło. Widzi pan duże A małe od jedynki do szóstki, a na samym dole jest właśnie ten adres mailowy, który pan, niech pan sobie skopiuje, tak? I wtedy po prostu, kiedy będzie pan logował się, to po prostu wklei pan to hasło, dobrze? Tego maila.
Mhm. Dobra.
Widzi pan na dole jest mail?
No tak, ten wcześniejszy, co podawałem.
Mhm. No po prostu to pan zarejestrował się pod takim mailem i dlatego musi być ten mail.
No tak, tak. Nie mam dostępu na razie do niego, także przez inny. A, czyli ten mail to jest tego maila tu podawać przy logowaniu, tak? Tego starego.
Tak, tak, no to jest taki mail pisany. No nie wiem.
Mhm, dobra.
<laughs> Ja przykładowo ze swego maila korzystam już wiele lat. <laughs> Także on też jest stary, ale aktywny.
Dobra, jak tu się zalogować teraz na to? Na tej stronce.
Mhm.
Aha, chyba tutaj. Mhm.
Wkleje pan tego linka, tak? Dalej wpisuje pan to hasło, nie linka, a tylko adres mailowy. Wpisuje pan hasło duże A małe od 1 do 6 i zaloguj się.
No już zalogowany.
Dobrze. Widzi pan przed sobą swoje saldo, na którym jest 0 USD i 10 tysięcy dolarów.
No tak, jest dycha. Widzę dychę. 10 kafla widzę.
Dobrze. A w jakim języku jest wszystko? Podpowie mi pan.
Po polsku jest.
A, no to dobrze. Okej. To znaczy
Halo. Kurwa, co się dzieje?
Halo?
Halo.
Słyszy mnie pan?
Ja słyszę, słyszę.
Słyszy mnie pan?
Słyszę, coś się zdupcyło przed chwilą.
Dobrze, super. No nie wiem, co z tym połączeniem jest naprawdę, ale od razu odzwaniam. Nie wiem, co się dzieje. Dobrze, widzi pan, wycofaj fundusze. Jest taki przycisk.
Aha.
Tak, kliknie pan ten przycisk. No niestety jeszcze w tej chwili nie może pan wycofać żadnego grosza, tak, no ale pokażę panu. Nauczę pana, w jaki sposób pan może z tego korzystać. Kliknie pan to.
No mam.
Dobra, widzi pan, że są takie puste pole do uzupełnienia, czyli pan wpisuje kwotę, którą pan wycofuje. Wpisuje pan kwotę w dolarach, tak, ponieważ zarabiamy na giełdzie tutaj na koncie handlowym w dolarach. To pan wpisuje kwotę w dolarach, wpisuje pan numer konta lub numer karty. Widzi pan, wybiera tam Visa lub Mastercard. Ma pan kartę Visa lub Mastercard?
Aha. No mam.
Ma pan kartę, dobrze. To czyli pan wybiera tam Visa lub Mastercard, wpisuje pan numer karty lub numer konta, swoje imię, nazwisko, tak, kontynuuj i w przeciągu 2, 3 do 5 minut pieniążki już są u pana na koncie bankowym.
Mhm.
Wszystko zależy od pana banku, tak? Ile czasu będzie przelew taki. Czy z tym jest wszystko jasne, w jaki sposób wycofać pieniążki?
Jasne, jasne.
Dobrze, dalej. Zamyka pan to, idziemy dalej. Jest taki przycisk historia handlu, historia płatności. Historia handlu, tutaj pan może...
Mhm.
Ma pan coś takiego? Widzi pan. Dobrze, historia handlu, tutaj może pan sprawdzić, co dzisiaj robot inwestuje pana środki, w jakim kierunku idzie inwestowanie, tak, zmiana ceny, tak, w jakie aktywo, w jakim kierunku i ile procent pan ma zarobku.
Ja widzę.
Historia płatności, to znaczy tutaj pan może zobaczyć, jaką kwotę i kiedy pan zainwestował i jaką kwotę i kiedy pan wycofał z powrotem. Tak? Dobrze, dalej.
Mhm.
Moje odwołania albo koperta na niebiesko u góry, widzi pan?
Jest.
Jest. Znaczy mamy z klientami kontakt. W tej chwili ja odzwaniam do pana z jednokierunkowej linii, tak? Czyli to jest linia internetowa, ale mamy kontakt z klientami mailowy. Wiadomość pana wysłałam, pan ma mego maila, może zawsze napisać wiadomość. Mamy kontakt z klientami na WhatsAppie, czyli może pan zadzwonić, napisać też wiadomość, tak kontaktować się. I nawet tutaj na koncie handlowym pan ma taką możliwość, kiedy przykładowo coś jest niejasne, tak, z czym potrzebuje pan pomocy, czy chce pan skonfigurować robota w inny sposób. Tutaj zawsze ma pan możliwość skontaktować się z nami. Pisze pan wiadomość, proszę o kontakt i w przeciągu pół godziny do godziny z panem kontaktuje się osoba odpowiedzialna. Ja lub analityk finansowy. Wszystko zależy od tego, jakiej pomocy pan potrzebuje. Dobrze, dalej. U góry ma pan terminał handlowy. Widzi pan?
O, tak, no jest.
Nie wiem, czy z telefonu nam się załaduje strona, ale możemy spróbować, tak? Czyli klika pan terminał handlowy. Ma kręcić się takie kółeczko.
Aha. O, działa, działa, działa. Jakieś tu słupki, dolary i tak dalej.
O, super.
Coś tu wydupia do góry albo na dół.
No super. <laughs>
Coś spada.
No bo czasem, wie pan, nie wiem, od czego to zależy. Czy to od telefonu, czy to od połączenia internetowego. Nie zawsze z telefonu się ładuje, tak, strona. No. Dobrze. Znaczy czerwone, zielone słupki to mamy świece japońskie, tak? Czerwone znaczy, że cena maleje, zielone znaczy, że cena rośnie.
O, to pierdolę. Jak to mefedrony. No.
Tak. Jest pokazana, pierwsze to jest pokazana sytuacja zmiany ceny na jedno z aktyw, nie wiem, co tam u pana jest, dolar, euro, akcje Amazonu, akcje Orlenu, akcje Facebooku, czy nie wiem co, złoto, srebro, tam jest napisane.
No jest. Dolary australijskie, kanadyjskie, amerykańskie, funty, euro, jakieś tam złoto, inne barachło.
Tak. Tak. I to jest wykres właśnie zmiany, tak, i to jest wykres właśnie zmiany ceny w przeciągu parę dni, tak? Tam na to może pan sobie zobaczyć, od którego i do którego, tak, jest sytuacja obserwowana.
Aha.
Tutaj jest pokazana taka jedna sytuacja, tak, kiedy pan zaczyna handlować, robot obserwując giełdę, tam pokazuje właśnie na tym terminale handlowym, pokazuje wszystkie takie sytuacje. Robot wychwytuje największe, najpotężniejsze wahania cenowe i otwiera transakcje na wzrost lub na zmalenie ceny, tak? I dalej po zamknięciu transakcji od razu księguje pieniążki do pana na konto.
Mhm.
My jako spółka pobieramy 5% od czystego pana zarobku, jak już mówiłem panu, tak? Czyli za serwisy, za pomoc, za wsparcie, za podłączenie robota, tak? Za szkolenie. Pan przykładowo zarabia $100, firma pobiera 5%, $5. Czyli firma jest zainteresowana w tym, żeby pan zarabiał, bo zarabia pan, zarabia firma.
Na tym etapie wszystko jest jasne.
No jasne, jasne.
Dobrze, wracamy z panem z powrotem. Tutaj pan nie musi tego obserwować, tak? Co się dzieje na giełdzie, jakie aktywo dzisiaj w cenie rośnie, jakie maleje, kiedy pan handluje z robotem, tak? Nie musi pan otwierać transakcji, zamykać te transakcje, bo wszystko robi prawidłowo i skutecznie bot. No ale tutaj pan może wejść sobie i sprawdzić to wszystko z ciekawości po prostu, tak? No jasne, są pana pieniążki.
Mhm.
Czyli może pan sobie to zrobić. Dobrze, wracamy z powrotem na stronę główną.
A, no.
Ma pan na dole ustawienia.
No są. Są ustawienia, no.
Jest.
Ciepnąć, ciep.
Klika pan w ustawienia. Słucham?
A, dobra, ciepamy ustawienia teraz, okej.
Okej. Po środku, jak pan kliknie w ustawienia, po środku ma pan jeszcze raz ustawienia.
A ja, na sztalownia jest, no.
Tak, klika pan jeszcze po środku w te ustawienia.
Aha.
I widzi pan, tam jest druga lub trzecia opcja od góry. Zmień hasło.
No ta, tu sobie możemy hasło zmienić. Aha.
Tak, no to zmienia pan to hasło, które panu podałam. Duże A, małe A od jedynki do szóstki. Ten też musi pan wykorzystać dużą literkę, małą literkę, tak i 6 cyferek przykładowo.
Mhm.
No znaczy, bo z naszej strony wszystko jest zabezpieczone. Jeszcze musi pan nam pomóc i zabezpieczyć wszystko ze swojej strony, bo konto handlowe to jest tak samo jak konto bankowe, tak? No, czyli musi być zabezpieczone nawet z pana strony.
No, okej, rozumiem.
Dobrze. Ma pan jakieś pytanie, czy wszystko jest jasne?
Jak na razie wszystko spoko, rozumiem.
Okej, dobrze. Proponuję panu spróbować zasilić konto handlowe i zacząć zarabiać w taki sposób.
Mhm. Zasilić konto. No dobra, jaka ta minimalna kwota tam do zasilenia potrzebna?
Minimalna podstawowa, rozumiem, a minimalna podstawowa kwota wynosi $200, czyli to jest ta kwota, od której robot może zacząć swoje działania. Skutecznie, tak, skuteczną inwestycję.
Mhm. No okej. No to dwie.
Zasilamy?
No tak, to zasilamy, tylko nie wiem, czy będę. No, dobra, spróbujemy zasilić.
No to jest około 1000 złotych, tak? Posiada pan taką kwotę na koncie bankowym?
No. Czy nie wiem, ja sobie zerknę na banka mojego.
No niech pan zobaczy.
Mhm.
To. O kurczę, co się stało? Nie ma tysiaka na koncie? Cholera jasna, no.
973 zł. To jest 200 dolarów.
<clears throat> 973.
Mhm.
Oj, oj, oj. Ło, to powiem pani, że to zanim zasilimy, to muszę sobie do domu skoczyć. No kurde, drukareczkę uruchomić, bo trochę za mało mam na koncie.
Nie rozumiem po prostu. To pan może dzisiaj zasilić swoje konto bankowe, czy jak?
No ta, ale nie teraz. Muszę do domu skoczyć trochę tego <clears throat> bilonu dodrukować, nie? Bo mam za mało na koncie.
Okej, to za ile czasu mogłabym oddzwonić?
No ja to pani powiem, że tak, no kurwa nigdy. <laughs> Najlepiej.
Nie rozumiem.
Nie rozumie pani, już tyle razy dzwonicie i dalej nie rozumie pani. <laughs> Dalej nie rozumiecie. Oj, słabiutko.
Panie Michale, pan zostawia swoje dane kontaktowe drugi raz na platformie. Ja do pana nie mogłam się dodzwonić żadnego razu.
Oj, drugi albo trzeci.
Tak? Odzwoniłam panu raz, umówiliśmy się na telefon, okej, dobra, dalej pan nie odbiera.
No.
Zadzwoniłam drugi raz, umówiliśmy się na telefon, okej, dobra, dalej pan nie odbiera. Nie wiem, kto jeszcze do pana odzwania, ale ja naprawdę tutaj jestem dlatego, żeby pomagać tym osobom, które szukają dodatkowego pasywnego zarobku.
Mhm. A kto odzwania pani?
Jak pan sobie myśli, że to jest jakaś zabawa,
<laughs> Odzwania bardzo dużo osób. To zależy, czy do pana Michała, czy do pana Janusza, czy do kogoś tam innego, <laughs> kogo sobie wymyśliłem akurat.
no ja nie wiem, gdzie jeszcze pan zostawia swoje dane kontaktowe.
Przecież ja wiem, że to jest
To dlaczego pan zostawia swoje dane kontaktowe?
specjalnie, no. Jakbym nie chciał, to bym nie zostawił, nie?
Słucham?
No specjalnie zostawiam, nie? Żeby <laughs> sobie z was kurwa jaja porobić wszystkich. Porówno tak, bo ja tolerancyjny jestem.
Pan jest normalny?
Tak, oczywiście, ja tolerancyjny jestem. Ja się śmieję ze wszystkich porówno, także no. <laughs> Czasami się śmieje Michał, tak jak teraz, a czasami Janusz, a czasami Tytus, a może i Seba nawet. No wie pani jak jest, nie?
Nie, ja nie wiem.
Bo ja odzwaniam do porządnych osób, które naprawdę zostawiają swoje dane, ponieważ są zainteresowanie w dodatkowym podwójnym zarobku.
O. O, czyli ma pani mnie teraz za... Aha, do porządnych osób, tak. Czyli teraz pani sugeruje, że nie jestem tą porządną osobą.
Tak, oczywiście.
Zajebiście. To łączy mnie pani z kierownikiem teraz.
No, myślę, że tak.
Z pani przełożonym.
Ja jestem kierownikiem. Nie pasuje panu ze mną rozmawiać?
Chuja prawda. Nie, nie pasuje. Dawaj pani kogo innego.
A jak pan to rozmawia? Pan nie umie rozmawiać kulturalnie? Nauczyć pana rozmawiać kulturalnie? Czemu pan sobie w ogóle pozwala tak ze mną rozmawiać? Kim pan jest?
Tego się nie dowiesz nigdy. Droga pani.
Ja nie muszę tego wiedzieć.
No to zajebiście, bardzo mnie to cieszy.
Ja kiedy osoba tak sobie pozwala rozmawiać z kobietą, to to jest nie mężczyzna, to jest zero. To jest nic.
Tak, jeszcze coś masz do powiedzenia? Słucham, no.
Mam dużo rzeczy do powiedzenia, tylko nie chcę rozmawiać z taką osobą, nawet nie chcę nawet mówić, że
No i zajebiście.
nawet nie ma o czym mówić z takim kimś.
No i zajebiście głupia pizdo, że nazwałeś mnie zerem. <laughs> Oby tak kurwa dalej.